O kurwa, to nie będzie dobry pomysł te FUT Champions. Ale co? No chuj. Ale kurwa bramka. Gdzie? Eee, dobra. No to jest, no, no co kurwa ma być? <laughs> O pierdolę. Oby zdech. Nie wiem, no życzę mu śmierci w męczarniach. No i Brexit mógłby wejść jakiś. <laughs> O, to jest kurwa żart teraz. Pierdolony murzyn. Jakaś bramka na farcie jest chyba możliwa. O kurwa, no nie, to jest żart. FIFA mi kurwa skraszowało. <laughs> Pierdolę.
Tak mi się już nie chce grać ich Squad Battles. W tamtej Fifie sporo grałem, tutaj tak już mi się zgrać chce.
Co to, Milito?
Ma jakiś wypad mi Hero. Wygląda jak Sylvester Stallone.
<laughs>
Chyba. <laughs> Bywa, bywa.
Od kolana.
Ta. <laughs> Ale zasuwał po piłkę.
O Boże. Co to jest? Bo... Pobega jakiś?
<laughs> Fake Pogba.
Pol, po, po, Pol Pobega.
Kurwa. Zapomniałem, kurwa. No czemu on leży? <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Czwarta Dawidka i weszło.
Ja się co za murzyn. Jak on tam poprzedł?
Jak on tam się znalazł?
Nie. O właśnie, tego szukałem.
Co ten murzyn kopa walnął? Nie w piłkę.
Na brzusiu.
Co jest? Karny?
O. Nie, przypomniała mu się kartka, wtedy nie było pauzy w grze.
A, myślałem, że karny jest.
<laughs>
Kurwa, trzech leży.
No nie. Łapcie kolusia.
Ajajaj.
Dobra, to i tak już. Aha.
Czy ja mam kogoś ciekawego na ławce?
Algumira zasada.
O! <laughs> On może wejść. Murzyn dwumetrowy to kiedy indziej wejdzie. Na drugi mecz.
Się widziałem na tym na przerwie Bonifacego. W koszuleczce.
<laughs>
W zarzutce. Ratunku Murzyn.
Ratunku Murzyn. <laughs>
Tucka. Ale no. Jakby nie wyszło, to całkiem ciekawe. E, no tak nie robi się bramki. Co?
Co? Co on robi? Czemu? Co się dzieje? Dlaczego nie mogłem Kimpembe piłki podać? O! Ajajaj, się obalił.
No ej!
<laughs>
Piłkę było normalnie. Dawaj spojenie.
Nie ma sprawy. O kurwa.
Spojenie stadionu chyba.
Gdzie tam V?
Rzut karny, ho ho.
Co? To nieźle.
O ja pierdolę.
<laughs> To co, ten Kimpembe z głodu upadł.
No się przewrócił. Ale rozegranie, kurwa. Wokół niego biegają.
I znowu.
Postarał się.
Ajaj, jak bramkarza. Zajebał.
Messi.
Olu zajebał.
O ja.
Dziewięć strzałów Ruud Gullit.
Cygankow jeden.
<laughs>
Najlepszy pomocnik, kurwa. Diament w koronie tego klubu.
Oj.
O kurwa.
Ale! Myślałem, że za mocno, a tu jednak leciała w okno. No co to ma być?
O.
No dobra, chociaż rożny.
Nie, nie, nie za szybki ten Messi. <laughs> A zapomniałem, trzeba kryć wielkoluda.
<laughs>
<laughs> Trzech na nim siedzi. O nie.
Plecami!
Jeszcze pirueta zrobił, muszę to zobaczyć.
Piruet w powietrzu.
Aż bramkarza zdjął zmiotło.
Jeszcze dupo do tego twojego obrońcy skoczył.
Czują respekt przed takim teamem.
<laughs>
Za każdego gola to liścia dostają od Gullita. <laughs>
Co?
Ja pierdolę. Mieć tych frajerów. Zmieniło mi się jednak. Się Bonifacy profilaktycznie wypierdolił. Nie, nie Bonifacy, tylko łysy blondyn.
<laughs>
Już się pierdoli. Symuluj, symuluj, łysy.
Aj, łysy wjechał. O nie.
<laughs> W końcu.
<laughs> Diego Milito.
Sylwester Stallone.
Oj. Brexit.
Żółta, żółta.
<laughs> Upomnienie. Upomnienie? A, żółta.
Gol! dwa zero, utrzymajmy tą przewagę. Nie! Nie dawajcie Murzynowi strzelić. Oho. No nie.
Może karny?
<laughs> Ja nie mogę nic zrobić, nie mogę nic kliknąć. A jak do tej piłki się lubi.
Myślałem, że karny jakiś będzie charytatywny. Dobra, bierz piłkę, bierz piłkę pod pachę, idziemy. Jest jeszcze nadzieja.
Sporo ich tu trochę masz.
Bonifacy! Messi!
Nie. <laughs> Jest, jest. No kurwa, co za murzyn.
To jest... Możesz sobie kupić tego murzyna, tani jest cały. Ten faulu nie było, nie było.
Sparo.
Szybko, szybko, łysego nie ma.
<laughs>
<laughs>
Ja no, jak nie to jak za darmo.
Jest! Messi! Będzie dogrywka. Kimpembe, kasuj tego emeryta. O kurde, emeryt mnie wyprztykał.
E, powalił mnie.
<laughs> Proszę podnieść. Uuu, łysego załatali.
Łysy dziurawiec, Sadek.
Rzuty karne. Wielkie emocje. No co to kurwa ma być?
Niefortunnie.
No co jest?
Co?
Wy, wyczułem i tak.
Ała, mucha mi gryzie. No. Ajajaj. No ja pierdolę, no to coś zrobili z tymi karnymi, bo jakieś tak...
Wow, ale perfekcyjnie. To jest, celowałem w środek.
Nie, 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 no, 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 no.
Ale konkurs rzutów karnych. No co jest? Provident wiedział. O, łysy teraz.
Pierdolę, to... Da się grać w tę grę.
Czy to będzie koniec? Tak jest.
Spodziewałem się, ale myślałem, że nie.
Może jakaś paczka dla widzów będzie. Jest, będzie paczka, będzie paczka. Leci paczka, leci paczka.
Ronaldinho Soccer.
O kurwa, baba. To baba będzie. No baba, znowu baba.